No to niestety jest sygnał taki jak, jak kapsel. Zobaczymy, czy to jeszcze w dołku, czy już wyszło. O, wyszło już. Czujecie tu coś? O kurna. O, o, o. O, o.
Witajcie, drodzy widzowie. Za chwilę obejrzycie film z bardzo krótkiej wyprawy, bo na te poszukiwania na łąkę wybrałem się bardzo późnym popołudniem. To miał być taki bardziej relaksacyjny wypad. Do zmierzchu zostało może z godzina, może z półtorej godziny. I przyznam się, że nawet nie myślałem, nie planowałem, że takie fajne materiały powstaną i taki film będzie można z nich złożyć. Serdecznie na niego zapraszam. Obejrzyjcie kolejny odcinek z cyklu Łąka z historią, tym bardziej, że ta historia w tle ma coś z Mordoru tajemniczego. Serdecznie zapraszam.
pięćdziesiąt trzy trzydzieści cztery, mocny sygnał. Kolor oczywiście, ale może być to śmieciuch, może być puszka. Teraz niestety wlazło żelazo. No i tak to jest. Tu coś, tak? No to nie, bo to kamień. Aha. Aha. Mamy sztabę. Szkoda, że nie złotą. Hm. Jakiś przecinak mógł być, nie? Ale taki cienki. No może taki nieduży. To tu byłby bardziej zbity. No tu taki jest zastrzyk. czterdzieści osiem pięćdziesiąt dwa. O, tutaj jest fajnie miękko. Płytko było. Co to takiego? Takie coś. I ja wiem, co to jest, moi drodzy. To będzie plomba. Będzie plomba i to taka, no już tutaj kilka tych plomb znalazłem. Ciekawe, czy będzie można ją rozczytać i z jakiego ona jest okresu. No jakieś napisy są, moi drodzy.
Co to będzie? Ja już chyba tego typu plombę znalazłem tam. Zastanawiałem się, że to nie było coś od jakichś zakładów zbożowych. Może być to to samo. Czy nie ta sama, tylko może to być również z tego samego źródła plomba. Z tych samych zakładów. No zobaczymy po umyciu. Wy już widzicie na pewno, jeżeli się da rozczytać, to wszystko opisane na ekranie. Tak, żelazo, dość spore. Tak, wchodzi dodatkowo kolor. No zobaczmy, co to nas tutaj, co też tutaj wyjdzie pod tym wykrywaczem. Co też wypadło? Jakiś drucik. Co to będzie? Nie, nie drucik. Taka to oto sprzączka jakaś od oporządzenia. Od paska. Od chlebaka może być. siedemdziesiąt sześć. To bym trochę jak kapsle. No ale trzeba kopnąć. Jeszcze głęboko. O. Co to będzie? A, proszę bardzo. Prawie jak w poprzednim odcinku. Tym z łąki oczywiście. A nade mną znowu helikopter. Czyli znowu mamy fragment sztućca. Fajny, kolorowy sygnał. osiemdziesiąt, osiemdziesiąt dwa. I coś tu wyszło. Tutaj wyszło co? No właśnie, on uciekło. Takie coś. Aha. To wiem, co tutaj już wyszło. Widzieliście, tam wcześniej była rączka. A tu mamy podajnik łyżeczki. No, tak, tak jak mówiłem, na łąkach tego jest naprawdę bardzo dużo. trzydzieści cztery, trzydzieści siedem. Hmm. Sygnał bardzo mocny. Może być śmieciuch, a może być i co ciekawego. To tak. Co to było przed chwilą, przypomnijcie mi? No tak, łyżka. No to teraz co jest? Też łyżka. No to jest cięższa. O! <laughs> Czemu tylko takie połamane, no? Włożyłoby się do zmywarki i już, a tak? Co to? Co to za kolorek? czterdzieści siedem pięćdziesiąt teraz.
I co? No i jest moneta, moi drodzy. Proszę bardzo. Jest, o. Będzie to dwa złote. I to jest P R L-ek oczywiście. Już go widzicie. I to będzie osiemdziesiąty trzeci rok chyba. tysiąc dziewięćset. No. Tutaj jest takie żelazo wpadające trochę, yy, wpadające troszeczkę w kolor, a tutaj mamy kość, ale nie podnoszę tego. Zresztą. O. Takie coś stare. A tutaj jest taki sygnał. Gdzie to było? Tu. Duże żelazo, chociaż nie, teraz pokazało trzydzieści sześć w kolorze. No to może być to żelazo, ale z oczkiem jakimś, które dobrze przewodzi i zamyka. Teraz już same żelazo. Samo żelazo. I co to będzie? I to będzie coś. No taki odłamany. Wydaje mi się, że jakieś narzędzie rolnicze. No. Co? Coś było więcej. Hak od czegoś. Musiał być od środka trochę ostrzejszy. To nawet dość ostre. No to niestety jest sygnał taki jak, jak kapsel. Zobaczymy, czy to jeszcze w dołku, czy już wyszło. O, wyszło już. Tutaj gdzieś. Tu gdzieś już wyszło. No dobrze. Czujecie tu coś? O kurna. O, o, o. O, o. Ło, w mordę. O, czekajcie, czekajcie, aż odsapnę. Widzicie to? Aż wezmę, was przybliżę. Nie. Chyba będzie widać. No to grubo. Przy takich krzakach tutaj, zobaczcie. Wiem co, zaczekajcie. Aż wyciągnę drugą kamerę. No zobaczcie. No coś takiego. Aż, nie, aż, aż ściągnę rękawiczkę. O kurde.
Ale jaja. Ale jakie ciężkie, ale wiecie co? Aż mi się ręce trzęsą trochę. Tu coś widzę, że są chyba jakieś te... Chyba są jakieś, słuchajcie, te sygnatury. Już lupkę już biorę. No kurde, nie. No są, ale nie odczytam ich teraz tutaj. Muszę to mocniej. Mieć coś mocniejszego i okulary. Ale numer, no to jest... To jest król poszukiwań teraz. Królowa, obrączka, ale jakie ciężkie, jakby to... No jest, jak to złoto, to jest konkret. Ale numer. Zaraz wy będziecie za chwilę wszystko wiedzieć. Na ekranie będzie wszystko opisane. Takie czary. Dzisiaj ło, nie spodziewałem się. Wszystko przy boku łąki, zobaczcie. No niby to fakt, że ludzie chodzili kiedyś bardziej, może nawet nie kiedyś, głównie przy miedzy, a nie przy środek pola, przy łąki, więc więcej rzeczy śmieciuchów tu się. No tam jakieś żelazo. czterdzieści cztery, proszę bardzo, czterdzieści pięć. Nie wiem, czy to było widać na ekranie. Gdzie to się tu wykopało? Kurde, coraz ciemniej się robi. Ten materiał pójdzie... O, o, jest motka. Ale co to będzie? Moneta? Jeszcze może być guzik, nie? Moneta. No dobra. Tutaj zobaczcie, o, leży. Ja już sobie sięgam po lupę. Coraz ciemniej. Czy będę widział? O, no tak, już mi się od razu pokazało. Mamy tutaj glapę ze swastyką. czterdziesty któryś, jeszcze nie doczytam dokładnie. Wy już pewno widzicie. I jest to pięć fenoli adolfowe. Proszę. Wcześniej kapselek, a teraz taki dość mocny sygnał. Nie to żelazo, ale wchodzi trochę w kolor, więc spodziewam się, że może być jakiś śmieciuch. No co zrobić?
Po tej obrączce to już wszystko będę kopał, no ale tutaj widzicie, mamy fragment, a, no śmieciuch, no, no śmieciuch. Jest to tył kłódki. Tak ładnie widać. To jest ta część z tyłu. Tu była ta część, do której był, był otworek na kluczyk. Dziurka na kluczyk, a to był tył kłódki. Takie coś. Widzicie czy nie? O, teraz nawet sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt siedem, a przy szybszym przemiataniu, przemiataniu około pięćdziesiąt dwa. No to bardzo ładny sygnał. Chociaż zrywki do piwa też tak potrafią ładnie bić. To jest największe dziadostwo. Jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, to wiecie, że to gdzieś tu nawet na wierzchu jest. Nie, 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 nie na wierzchu. <laughs> Kurna, skompletuję. Za chwilę skompletuję zastawę, no, stołową. <laughs> Tutaj to ciekawe. Nie pokazuje kolor, ale statyka wskazuje również też na żelazo i to takie spore. Brzmi. Zobaczymy za chwilę, co tu się będzie pojawiało. Kawałek obok, jak zwykle. Przy takich rozproszonych sygnałach. No, co zrobić? No i gdzieś to wchodzi. No nie spodziewam się jakiegoś szaleństwa. Raczej to będzie jakiś złom. Ale jest dość duży, więc trzeba to będzie obkopać i wykopać. To, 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 to się zagina. Wygląda jak jakaś łapka łoma. <laughs> Nie tak, nie to, tylko to. O, to zobaczcie tu i tu. A, już się ruszyło. Kurde. No, myślałem, że jednak. A to nie jest łapka łom. Myślałem, że będzie tam. Wiecie co? To jest chyba... Co to jest?
No, no ciężko stwierdzić, co? To pewno jakiś stary bagażnik, tak mi się to kojarzy. Przykręcony. Fragment oczywiście, łapa. Może tu było coś dalej. Jakieś... Nie? Albo tak. Tak. O. Może nie bagażnik, no ale jakaś konstrukcja. Część od konstrukcji nie dojdziemy. Co to było?